Siemano, witam was we vlogu. Właśnie jadę do Poznania i jest zimno. Tak, zrobiliśmy sobie mały przystanek. Nawet nie wiem gdzie. Poszli na cmentarz na chwilę. A ja sobie tu siedzę, stoję i pilnuję auta. A strasznie mi się zimno zrobiło, więc chyba idę do auta.
I never roll with a king to kick a holy zone. Round here, any king is getting overthrown. Don't care when you talking, better watch your tone. Cause the boy will bust your lip, then he'll split your dome. Beef with my spaced out boys and we gon' get it on. The kids sick with it, red and black fitted on. Don't wanna hear the truth, you listen to a different song. The boy Eric get a stubble, won't admit we're wrong. Take it to the top from an itty bitty city bus. And when we get there, we gon' do it how the Diddy does. ET spaced out boy, what you gon' do? We get the club poppin', then we clear it out. Better come with some people you don't care about. Dirty laundry over here, I'ma air it out.
One drink and I gotta get one more. Two drinks and I forgot what I'm drinking for. Three drinks and I'm running back to the store. Four drinks and I can hardly start my car. Realistically speaking, I'm consistently drinking what?
Siemanko, witam was. Jestem już w Poznaniu ogólnie i tylko tak w sumie jeździmy po sklepach. Niedawno jeszcze byliśmy na basenie. Basen naprawdę zarąbiaszczy i w ogóle. No i co tam by wam powiedzieć? Teraz dojechaliśmy w sumie do Biedronki. Wyszli, poszli do sklepu i ten. A ja sobie siedzę w aucie i stwierdziłem, że sobie coś nagram, bo w ogóle nie mam czasu nagrywać. Czekajcie, bo kurde mi to tak... Ogólnie to nie mam czasu, żeby coś nagrać i tak wiecie. Raz aparat tam padnie czy coś. W sklepie mogłem nagrać coś, <laughs> ale bateria mi niestety padła i takie tam różne czasami duperele. No kurde, bo zdjęcia robię czy coś, ale zdjęcia robię głównie z rodziną, z ciocią tam, z wujkiem, z kuzynem, kuzynką, takie tam fotki robimy różne. I przy tym głównie mi bateria pada, bo w sumie ja się tak bawię tym telefonem, bawię się tym aparatem, tak czasami nie mam jak nagrać po prostu i wiecie jak to jest. Ale ogólnie w Poznaniu jest zajebiście. Przepraszam, wysubiście. Pozdrawiam wszystkich moich widzów z Poznania i z okolic.
Ogólnie teraz będziemy jechać do domu na obiad, później do sklepu, coś tam, coś tam. W ogóle nie wiem, kiedy ja to wrzucę ten filmik, ponieważ no, ogólnie jestem cały weekend, od piątku do niedzieli w Poznaniu. Zapewne ten filmik wrzucę w poniedziałek. I w poniedziałek albo we wtorek już wracam ogólnie do domu, do Kołobrzegu, tak już na chatę, do siebie. Nie będę u cioci chyba. A zobaczymy jeszcze. Nie mam internetu, ale tam, żeby przejrzeć coś tam, jakieś wiadomości czy coś, ale nie na YouTube oczywiście. A jakieś tam pocztę czy coś, to można lajtowo tam spokojnie, a na YouTube się nie loguję, bo nie opłaca mi się w sumie zaraz się wylogowywać. Swojego laptopa nie podłączę do neta, więc lipa. Wziąłem swojego laptopa, żeby szybko zgrywać te rzeczy, materiały na laptopa, żebym miał miejsce na karcie pamięci w aparacie, prawda? Ogólnie widziałem fajny statyw za 4 dychy, taki w miarę fajny, 130 metrów, no 130 centymetrów. Ale fajny, fajny, sobie muszę takiego kupić, ale to dopiero 23 lutego po urodzinach. Po 23 będę już miał kasę z urodzin, to sobie kupię i będzie fajnie. I będę musiał kupić więcej baterii do aparatu ogólnie. A będzie trzeba coś załatwić. O, autobus pojechał. O, zaraz będziemy w chacie i będziemy jeść obiad. Później jadę do sklepu, więc ze sklepu coś nagram. Ale to będzie wszystko w jednym materiale, 3 dni w jednym materiale, ponieważ no nie mam za bardzo co nagrywać. Coś tam z samochodu, coś tam zza okna nagram. Teraz w sumie pogoda zrypała się. Pierwszego dnia było słońce. Jak widzieliście na początku, słońce było dobre, fajne i w ogóle fajna pogoda. I dzisiaj od rana zaczął padać śnieg. Roztopiło się wszystko, ciapa, chlapa. No i dupa, może pokażę wam tą chlapę później, jak mi się uda nagrać, jeżeli bateria mi nie padnie. W sumie przyjadę do domu, to ją podładuję trochę. No, czyli za niedługo widzimy się w supermarkecie jakimś, nie wiem, jakichś różnych sklepach czy coś. Jeżeli będę mógł tam nagrać coś, no zobaczymy jeszcze. Ha, łazimy sobie po sklepach, tak jak mówiłem, ha, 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 ale to jest głupie, co nie?
Bardzo.
No bez kitu. Nie, w ogóle nudy i ten. A, mam koszulkę za 2 dychy. A jeszcze nie widziałem. No to jest nudne i w ogóle nie lubię chodzić po sklepach i ona wam macha. <clears throat> Dobra i ten. I w ogóle jutro już wracamy, w sumie jutro. Wy to oglądacie w poniedziałek, co nie?
Tak.
Nawet nie. <laughs> No.
W niedzielę.
W ogóle ludzie się dziwnie
<laughs>
Siemanko, witam was w ostatniej części już tego filmu i w ogóle tak, już wracamy z Poznania, już w sumie jesteśmy w Białogardzie. Poszli sobie do Kauflanda, a ja sobie siedzę w samochodzie i postanowiłem, że nagram ostatnią część, póki mogę. I... A, strasznie mi się chce lać, ale dobra, nieważne. Wytrzymam w sumie. Tam jest 34 km na nawigacji, dam radę. A co chciałem powiedzieć, tak, w Poznaniu w sumie nie za bardzo zwiedzaliśmy, głównie chodziliśmy po supermarketach, po jakichś kurde galeriach handlowych i tyle. Jeździliśmy sobie tak troszeczkę po jakiejś tam duperele. No i takie tam, w sumie nic ciekawego nie było, tylko tyle co nagrałem. <clears throat> Kurde, pęcherzyk się normalnie zaraz rozerwie. Dobra, nieważne co tam, że w Kauflandzie jest toaleta, mi się po prostu jakoś nie lubię w takich toaletach lać. Jakoś nie lubię po prostu korzystać z takich toalet publicznych. Tak samo jak na przykład w jakichś właśnie galeriach, no w sumie troszeczkę inaczej. O właśnie, wyszli z toalety, no kurde. Oj. <laughs> Dobra, nieważne. Ja tam wytrzymam i w ogóle, dobra, będziemy chyba się żegnać już z wami. W sumie to już jest koniec tego filmu, ponieważ no w sumie już nie jadę nigdzie <laughs> więcej, oprócz tam nawieźć do cioci. No bo w sumie z ciocią i wujkiem jechałem do Poznania. Ogólnie było fajnie. No, pozdrawiam jeszcze raz wszystkich z Poznania. Wszystkich moich widzów z Poznania. I chyba tyle. Kaufland. Niskie ceny. Nie, to Biedronce było. Oh my god. Dobra, trzymajcie się i nara, bo ja się naprawdę zaraz zleję. <laughs> See ya.